Możliwe, że o nas nie słyszeliście. Funkcjonujemy poza mainstream. Zawsze jesteśmy wolnymi ludźmi.
Od teraz w Teatrze imienia Stefana Jaracza w Olsztynie specjalnie przygotowany repertuar dla osób niewidomych i słabowidzących.
A wy? Może będziecie przez chwilę uzależnicie się od tego uczucia.
Kobieta ma ostry makijaż na twarzy. Na szyi i nadgarstkach błyszcząca biżuteria.
Spektakle z audiodeskrypcją dla osób z dysfunkcją wzroku. Sztuka przełamuje kolejne bariery.
Światło powoli rozświetla scenę. Na scenę wchodzi mężczyzna w sile wieku. Ma na sobie luźne ubrania, na głowie kapelusz. Chce przeżyć namiętne chwile z kobietą.
Zapraszamy na pierwszy spektakl z audiodeskrypcją. Dziwka z Ohio. Audiodeskrypcja w teatrze. Usłysz to, co niewidoczne.